Ale nam idzie.
Lol, ej, ja mam o jedną kulkę za dużo, dlatego tak mi się dziwi.
Nam idzie, nam puszną.
No to weź idź.
Nie chce mi się, jak puszuję. Będzie jeden za jeden wieża. A, no to spuszujecie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra.
Nie, idę im plecy zrobić, nie, bez lipy.
Zniszczono twoją wieżę.
Już niech uciekają lepiej.
Po co iść?
Cześć, co u ciebie, baby?
Legenda!
A!
Zatrzymaj tą baby, bo ja chcę to zebrać.
Uhuhu. Jaką baby?
No, Blitz.
A, ja... Co ty odwalasz?
LOL.
Myślałem, że miałaś laga.
<laughs> No bo miałem.
A, ja mówię, co ty robisz? Ty zgłupiałaś na maksa. Jo, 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 bli, jo, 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 jo.
LOL. LOL. LOL.
Ej, ty też wiesz, że ty mnie nawet ogłuszyłaś?
No kurde.
To jest niemożliwe.
Ej, zabiją mnie.
Kto cię zabije? <laughs> To ma fuksa, nie? Ale nie, miałeś fuksa bez lipy. Gdyby cię to zabiło, to już była no, kompletnie beka.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Beka na wieki wieków.
Dobra, sobie wezmę faremkę. Ej, jeśli my byśmy... Padł!
Goni.
No właśnie zauważyłem. Halo?
Zabij śmiecie. Albo idź z ksi.
Sojusznik pokonany.
O lol.
Nie dałeś rady, żal.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy na koncie wroga.
Ale ci się ostrzy dużo wbiło w dupsko, nie? Ha! Siesz mi teraz.
Legenda!
Jo, dobra, weź si.
Nie, do mnie, moja desko!
<laughs> Do mnie moja deska.
Czekaj, bo próbuję go ojebać. A, przeżyję to jeszcze.
Spieprzaj! Od mojego zioma! A i uciekaj w drugą stronę! Synowie!
O kurde!
Oddawaj!
O, o.
Ziemi uciekać!
O, o.
Nie zdążysz!
Jest drugiego zgarnąć?
O, o.
Boże, on Reda ci zabierze, on, nie, on cię widzi!
A, kurde.
Koniec serii.
Spieprzaj!
Sorry, nie miałem w tą stronę, bo tam był ten Malphite, a tutaj...
Aaaa!
Kurde.
Ale go zgarnąłem ładnie.
Jeszcze Reda oddałeś.
Dalej tak by ozwała z tym wieżą.
Ej, ja muszę coś przetestować. O, haj.
Ja też.
O, lol. Spieprzaj! Ej, dziadu.
Ten koleś tak aż Jason, no może, no trochę ogarnia, ale nie aż tak.
Malphite na topie, jak coś bierze, tu może paść.
A mi się wydawało, że on tak dużo HP miał. Po prostu ja miałem tak mało. Dobra, idę już tam. Lecę, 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 lecę. Śmiecę, śmiecę, lecę. Bo on... Ej, atakuj go. Atakuj go. Mogłeś trochę zlemijać, bo on by mógł cię zaatakować, a ty byś... Po jakie damage mu walisz, ty? Ej, ty byś go zabiła!
To ja w AP idę. <laughs>
A faktycznie, zobacz ile tam AP, a ja mówię, co ona tak ten?
Sojusznik pokonany.
Tak jak kazałeś.
Sojusznik pokonany.
Co ona jest taka normalnie, kurde.
Dobra, ukraść ci? Pa, zabijesz.
Nie.
Udało ci się zabić wroga.
<laughs> Profeska. Bez lipy, profeska.
Ale się pewnie zdziwił. <laughs>
Patrz, kurde. Patrz, sukinsyn chce mnie... O, kurde, mam lagi. O, shit. Ole mi lol zlagował na maksa.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Co za... To już... To już jest na serio, to ta Katlyn to zlamiła na maksa.
Sojusznik pokonany.
Właśnie tak myślałem,
Ale wtedy tego Malphite'a ładnie zgarnąłem.
Jak metronom.
Ej, po co iść? Chodź, po co iść z Redem?
że... Nie, bo ja mam.
Masz małego. <laughs> Jak to zabrzmiało?
Ej, weź tak może...
<laughs>
Masz małego! Ja pierdolę, jak brzmi, masz małego. Sam masz małego! Noż kurde. Ej, pomóż.
Nie. Bo masz małego.
Przeciwnik pokonany.
Jak ta apteczka.
O ja! Aby zabiła.
Kurde. Muszę wszyscy mieć.
Ej, chodź, ej, chodź.
Ej, muszę coś przetestować. Podejdź ze mną. Chodź.
Nie, nie muszę przyciągnąć.
Chodź. Ej, chodź pod towera, chodź. Patrz.
A, no. Nie widziałeś o tym.
Co to?
No, to jest gitowe.
Ej, nie, chodź, pobawmy się jeszcze, ej!
A co to robi?
Pobawmy się.
Seryjny zabójca. Dwa trupy.
Podaliśmy.
A.
Aj.
Ale to była najlepsza gra.
To jest mój ulubiona gra, gdybym takiego rankeda rozegrał, nie? To już w ogóle bym miał bekę. Dobra,
No, taki ranket. <laughs> W mid.